No i witam Ciebie serdecznie. W tym materiale podzielę się z Tobą aż 10 moimi wnioskami, moimi lekcjami z prowadzenia biznesu opartego na sprzedaży usług, szkoleń w branży beauty. Ale w sumie Ty jako przedsiębiorca zakładam, że wyciągniesz z tego naprawdę duże lekcje, a nawet jeżeli nie jesteś jeszcze przedsiębiorcą, tylko osobą przedsiębiorczą, to są to rzeczy, które pomogą Ci pokonać pewne rzeczy szybciej. Niektóre z tych lekcji mogą wydawać się bardzo podstawowe, ale wcale takie nie są i mają bardzo duże przełożenie na to, jakie rezultaty będziesz osiągać w swoim biznesie. Ja nazywam się Darek Jasion i zajmuję się sprzedażą usług i szkoleń, gdzie pomagam moim klientom z branży beauty pozyskiwać więcej klientów, budować mocną, rozpoznawalną markę osobistą i budować przewagę nad konkurencją. Najczęściej wiedzę dostarczam właśnie poprzez szkolenia online, różnego rodzaju kursy, e-booki, audiobooki. W zeszłym roku udało mi się sprzedać tych audiobooków, e-booków 1814, co jest no całkiem przyjemną liczbą i rzeczywiście na masło i chleb z tego starczy. No i mam takie 10 wniosków, którymi chciałbym się z Tobą podzielić i pierwszy z tych wniosków to jest: wybierz to, co lubisz, to będzie Ci łatwiej w trudnych chwilach. Ja wiem, że to może brzmieć tak prosto, że aż trywialnie, ale z drugiej strony, jak pomyślisz sobie o tym głębiej, to ma to naprawdę bardzo dużo przełożenie. Ja wciąż widzę mnóstwo ludzi, którzy są na jakimś rynku, ponieważ, nie wiem, pracowali na etacie, zdobyli tam doświadczenie i w pewnym momencie wpadli na pomysł, ok, pracowałem tam na etacie, już wiem, jak to robić, otworzę swoją firmę, pójdę na swoje. I zaczynają to robić, zaczynają nawet z tego zarabiać, ale kiedy robi się trudno, klienci odchodzą, rynek jest trudniejszy, wysoka inflacja, nowy ład, inne jakieś dziadostwa, które utrudniają prowadzić ten biznes, albo po prostu pojawiają się jakieś, może konkurencja, która ma taniej, to nagle ci ludzie mówią, kurczę, jak mnie to męczy, jak mi się tego nie chce, jak ja bym to chętnie zostawił i tak dalej, i tak dalej. No i pojawiają się zwątpienia, motywacja bardzo mocno spada. Zauważyłem, że jak robisz coś, co lubisz, to ma to naprawdę duże przełożenie, w szczególności jeśli jest to twój pierwszy biznes. To nie jest tak, że musisz robić to, co lubisz i ty musisz zarabiać na twojej pasji, ale zdecydowanie dużo łatwiej jest zarabiać, kiedy coś jest twoją pasją i kiedy lubisz naprawdę coś robić. Ja byłem dyrektorem handlowym i prowadziłem zespół, kilkunastoosobowy zespół sprzedawców. Zarabiałem przy tym naprawdę przyzwoite pieniądze i w sumie no wszystko było jakby okej, ale z drugiej strony ja nie czułem, że się spełniam. Nie czułem, że tworzę coś niesamowicie wartościowego dla świata i kiedy to rzuciłem, to nawet kiedy zarabiałem przez jakąś chwilę mniej pieniędzy, to czułem bardziej, że po prostu mi się chce i wszystkie problemy, które przechodzę biznesowo, a jest ich mnóstwo, jak w każdym jednym biznesie, w tej chwili po prostu przychodzi mi łatwo sobie z nimi poradzić. Więc naprawdę postaraj się znaleźć coś, co lubisz, zaangażuj się w to, oddaj się temu i bardzo, bardzo, bardzo możliwe, że właśnie dzięki temu na Twoje pieniądze zaczną wpływać pieniądze, które pomogą Ci godnie żyć. 2. Jak Ci się nie chce, to pamiętaj, że nie musisz. Poważnie, to jest znowu coś, co brzmi bardzo prosto i ma duże przełożenie. Chyba miałeś czy miałaś kiedyś tak, że miałeś jakiś projekt przed sobą i trzeba zacząć go robić, wdrażać, mimo że to jest projekt, który jest zapisany przez Ciebie na kartce, mimo że to jest zadanie, które sama czy sam sobie zapisałeś na kartce, no to jak przychodzi do działania, to okazuje się, że kurde, ale mi się nie chce.
Rzuciłbym to w kąt, odłożył, nie wiem, poszedł pograć na jakimś, nie wiem, PlayStation albo po prostu iść na spacer, zrobić cokolwiek innego, posprzątać chatę, umyć okna, byle tylko nie robić tego, co trzeba. I teraz jak mi się nie chce, to mam taką technikę, która u mnie działa naprawdę fantastycznie i być może zadziała również u Ciebie, ponieważ ja sobie zawsze myślę, dobra, nie chce mi się, ale przecież ja nie muszę. I zaczynam sobie myśleć o tym, czy ja rzeczywiście muszę to zrobić? Czy świat się zawali, jak ja tego nie zrobię? No nie, nie muszę tego zrobić. I zadaję sobie drugie pytanie, no to w jaki sposób znalazło się to na mojej liście zadań, skoro nie muszę tego robić? Halo, eureka, chyba ja to sobie zapisałem, więc skoro ja to sobie zapisałem, no to przecież ja tego chcę. Tylko może nie chcę zrobić tego, co jest do zrobienia, a chcę rezultatu, jaki z tego wynika. Tak jak często nie chce mi się iść na trening, no ale chce mi się mieć kratę na brzuchu, mocno zbudowane barki czy duże bicepsy. Tego jak najbardziej chcę, no ale nie zawsze chce mi się iść i robić trening. Jednak skupiam się na tym, do czego prowadzi ta czynność, której mi się nie chce. I to pozwala mi rzeczywiście się do niej zmobilizować i ją zrobić. Czyli mówię sobie, nie muszę, zastanawiam się, kto zapisał mi to na mojej liście. Jeżeli byłem to ja, a zawsze jest tak, że to jestem ja, to znaczy, że ja tego tak na dobrą sprawę chciałem, tylko być może w tej chwili nie mam wystarczająco dużo motywacji. A motywacja, to jest przereklamowane. Nie potrzebujesz motywacji do tego, żeby osiągać efekty w życiu. Potrzebujesz być zdeterminowany, czy też zdeterminowana i po prostu robić co trzeba. To wszystko. Trzeci punkt, mega ważna rzecz, mega ważna lekcja, która zmieniła kompletnie moje życie, kompletnie odmieniła mój biznes, od której chyba, wiesz co, powiem szczerze, chyba się od tego uzależniłem. I to jest delegowanie. Oddawaj tyle, ile się da. Naprawdę oddawaj wszystkie rzeczy, ponieważ bardzo szybko możesz uwięzić się w miejscu, w którym zamiast prowadzić biznes, zaczynasz po prostu być samozatrudniona albo samozatrudniony i mieć etat tylko na tych swoich własnych zasadach, a bardzo często wygląda to w ten sposób, że zamiast mieć po prostu jedną funkcję, której do tej pory na etacie pełniło się w firmie, okazuje się, że masz jeszcze dodatkowe funkcje księgowe, funkcje marketingowe, sprzedażowe, jakieś kreatywne i zarządzania i tak dalej. No i głowa puchnie, no bo prowadzisz ten biznes chyba nie po to, żeby totalnie być więźniem w całym tym biznesie. Ja wiem, że z tym delegowaniem jest trudno, ponieważ być może powtarzasz sobie coś takiego jak nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ja. Ja chcę ci powiedzieć, że tak, masz rację, nikt nie zrobi tego tak dobrze jak ty. Zrobią lepiej. Poważnie, zrobią lepiej. Jest mnóstwo ludzi, którzy chętnie wezmą te rzeczy, z którymi ty się trudzisz, które przychodzą ci właśnie z trudem, których nie lubisz, do których musisz się zmuszać, przy których prokrastynujesz, odkładasz to na później, cały czas przesuwasz z dnia na dzień. Są ludzie, którzy chętnie to wezmą i zajmą się takim zadaniem, będą mieli z tego full przyjemności, chętnie wezmą od ciebie za to pieniądze, chętnie dla ciebie to szybko wykonają i tobie to dostarczą, a ty w tym czasie będziesz mógł czy mogła zająć się rzeczami, w których jesteś niezastąpiona, czyli na przykład tworzeniem takiego wideo. Nikt nie nagra za mnie tego wideo, ale z drugiej strony ktoś już może je zmontować. Pozdrawiam, Patryk.
Czyli takie rzeczy jak montaż Twojego wideo, które publikujesz w media społecznościowe, jak pisanie maili, tworzenie automatyzacji, są copywriterzy, są ludzie, którzy się tym zajmują. Być może masz jakieś działania związane z recepcją w Twoim salonie beauty, prowadzisz salon, generalnie jest dużo rzeczy, trzeba dodać posta, trzeba odpisać, umówić kursantkę, umówić klientkę, odpisać, potwierdzić. Słuchaj, po pierwsze są oprogramowania, na które możesz delegować takie rzeczy, a po drugie są ludzie. Nie zawsze trzeba do salonu zatrudniać kolejną stylistkę, która będzie robić usługi. Czasami warto jest zatrudnić recepcjonistę, który uwolni Twój czas i po prostu zamiast pracować po 12 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu, zaczniesz pracować po 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu i będziesz miała czas, żeby spędzić go ze znajomymi, z dziećmi, z mężem, czy po prostu dla siebie, czytając książkę albo spacerując, czy chodząc na siłownię. To jest naprawdę ważne, ponieważ patrząc na to długofalowo, ten biznes, on powinien być dla Ciebie. On służy ludziom, ale ten biznes jest dla Ciebie. Powinieneś go budować pod siebie, czy powinieneś też go budować pod siebie, więc naprawdę zacznij delegować. 4, czyli produktywność. To jest to, co każdy z nas potrzebuje. No bo przed chwilą mówiłem o delegowaniu i teraz delegowanie jest jedną z metod, która pomaga być bardziej produktywnym, ponieważ możesz oddać coś, czego ty nie musisz robić osobie, która zrobi to za ciebie i dzięki temu uwolnisz czas, gdzie będziesz na przykład zdobywał, czy też zdobywała niezbędną wiedzę do tego, żeby rozwijać twój biznes, albo po prostu robił rzeczy, które mają bardzo duże przełożenie. I teraz z tą produktywnością to jest temat rzeka. Naprawdę jest mnóstwo rzeczy, które można zrobić, żeby być bardziej produktywnym. Od tak podstawowych rzeczy, jak na przykład rozpisanie sobie, nie wiem, jakiegoś planu działania, planu ramowego, planu dnia, po metody w ogóle zapisywania tych planów, czy metody pracy. I ja naprawdę testowałem już przeróżne rzeczy, żeby moja produktywność była na wyższym poziomie. Zauważyłem takie trzy, które mają dla mnie największe przełożenie i być może będą miały też bardzo duże przełożenie dla Ciebie. Ja myślę, że tak czy inaczej zrobię jeszcze wideo na temat produktywności jako osobne wideo, ale teraz trzy takie najważniejsze rzeczy, które u mnie się naprawdę mocno przekładają i zakładam, że przełożą się też u Ciebie. Pierwsza sprawa, sen. Jak słyszę, że ktoś mówi, że ja wyśpię się po śmierci, to naprawdę witki mi opadają. <laughs> To jest straszna bzdura. Dużo ludzi to powtarza, nie wiem, chyba w nadziei przed tym, że to będzie fajną wymówką na to, że oglądają TikToka po nocach albo nie wiem, co jeszcze innego, bo ten sen, on ma przeogromne przełożenie właśnie na Twój biznes, na Twoje życie, na Twoje samopoczucie, na Twoją możliwość skupienia się w ciągu dnia, na Twoją możliwość dłuższej pracy w ciągu dnia, bardziej produktywnej pracy, która będzie bardziej nafaszerowana wartością. Naprawdę gadanie o tym, że wysypiasz się po 6 godzinach, przy tym jak prowadzisz standardowy tryb życia i nie prowadzisz jakichś specjalnych diet, nie masz nad tym pełnej kontroli, ja w to wątpię. Naprawdę jest może tyle jest ludzi, mały jakiś odsetek, może jakiś procent ludzi, którzy rzeczywiście mogą się wyspać po 6 godzinach. Większość ludzi potrzebuje 7-8 godzin konkretnego snu, takiego pełnego snu. I teraz jeżeli chcesz spać lepiej, to naprawdę to nie jest takie skomplikowane. Wystarczy, że zaczniesz kłaść się o równej godzinie, że ze 3 godziny przed snem nie będziesz jadł, czy też jadła żadnych posiłków. Dzięki temu twój organizm będzie mógł się skupić na regeneracji, a nie na trawieniu. Po prostu ten twój sen będzie lepszej jakości. Nawet jeżeli masz zamiar spać te 6 czy 7 godzin, no to te zasady, o których ci teraz mówię, będą miały bardzo fajne przełożenie na to, jaka będzie jakość twojego snu. Nie jedz na 3 godziny przed snem, kładź się zawsze o równej godzinie, wstawaj o tych samych godzinach. Im dłużej będziesz wstawać o tej samej godzinie i kłaść się o tej samej godzinie, tym bardziej twój organizm wytrenuje się w tym, żeby zasypiać szybko, żeby budzić się nawet przed budzikiem. I to naprawdę ma potem duże przełożenie na to, jak się czujesz w ciągu dnia. Kolejną taką rzeczą jest to, żeby nie patrzeć w telefon zaraz przed snem. Jejciu, to jest coś, co ma naprawdę ogromne przełożenie na to, jaka jest jakość twojego snu. Jeżeli ty wpuszczasz w swoje oczy światło niebieskie, a jest noc, no to twój organizm otrzymuje fałszywe bodźce, że nie powinien jeszcze spać. Więc wieczorkiem staraj się odpalić sobie jakąś czerwoną lampę, ewentualnie jakąś delikatną lampkę z żółtym światłem. Nie patrzeć już w telefon, nie patrzeć w monitor, odłożyć te rzeczy na ostatnią godzinę przed snem, naprawdę wyluzować, może poczytać sobie książkę, ewentualnie po prostu spędzić ten czas kompletnie się luzując, może nawet medytując i zobaczysz, że to będzie miało przełożenie na twój sen. W szczególności, jeżeli nie spróbujesz tego raz, tylko pomyślisz sobie, a sprawdzę tego Darka, co on tam gada i zastosujesz to co najmniej kilka razy, kilkanaście razy, kilkanaście dni pod rząd. No i trzeci element produktywności to jest dieta. W moim przypadku jest to dieta ketogeniczna, która ma przeogromne przełożenie na moje samopoczucie, na to, jak czuję się w ciągu dnia, na moje spadki energii, a w sumie na to, że nie mam spadków energii, tylko cały czas jednostajnie czuję się tak samo energetycznie, więc nie mam tak, że jestem ospały, potem jestem głodny i zły, tylko po prostu cały dzień czuję się tak samo, jest totalnie w porządku, lepiej mi się śpi, mam więcej czystych takich myśli i naprawdę jest to coś, co w moim przypadku się sprawdza. Ja sprawdziłem to też badając swój organizm, czyli zanim wszedłem w keto, najpierw poszedłem, zrobiłem sobie badania, potem wszedłem w keto, zrobiłem sobie znowu badania, zobaczyłem, jak to na mnie wpływa, jak ja funkcjonuję na tym wszystkim i u mnie ma to naprawdę świetne przełożenie. I to nie jest tak, że dieta keto jest najlepszą dietą, tylko chodzi o to, że ta dieta działa dla mnie. I teraz ty, jeżeli znajdziesz dietę dla siebie, to wierz mi, że to może mieć naprawdę ogromne przełożenie na to, jak się czujesz, na to, ile możesz. Zresztą jesteś tym, co jesz. No jeżeli oglądasz telewizję i oglądasz same jakieś wiadomości, głupoty, durnowate programy i przesuwasz TikToka, no to twoje życie będzie odzwierciedleniem tego, jak spędzasz swój dzień. Otaczasz się idiotami, no to będziesz idiotą. Oglądasz głupoty, no to o głupotach będziesz myśleć. Jesz jakieś świńskie rzeczy obrzydliwe, no to twoje ciało tak na dobrą sprawę jest śmietnikiem. Jak traktujesz ciało jak śmietnik, tak też będziesz w nim czuł, czy też czuła. I to trzeba sobie jasno powiedzieć. Zdrowo się odżywiać naprawdę warto, bo to ma przeogromne przełożenie, już abstrahując w ogóle od tego, że to ma ogromną wartość w tym, jak długo będziesz najprawdopodobniej dzięki temu żyć. Więc jedzenie jest ważne. No i kwestia alkoholu, polecam nie pić. Jak chcesz osiągnąć szczęśliwe życie oparte na wartościowych przeżyciach i do tego Być produktywna czy produktywny, niech ten alkohol będzie czymś totalnie okazjonalnym, co będziesz stosować bardzo rzadko. Tym bardziej jaranie jakiegoś zioła albo takie rzeczy, to wcale nie jest fajne. To wydaje się fajne, ale tak na dobrą sprawę wpływa bardzo mocno na Twoją świadomość i wpływa na to, w jaki sposób Ty potem masz, jaki w ogóle masz stosunek z samym sobą. Więc nie polecam. Możesz mnie lubić, możesz mnie nie lubić. Niestandardowe przez Polaka, jak mówię, nie pij wódki, <laughs> ale poważnie, nie pij wódki. Piąty punkt. Chcesz klientów, chcesz marki osobistej, to daj wartość. I ja mam tutaj na myśli to, bo to już pewnie słyszałeś, czy też słyszałaś, żeby dawać wartość. Co to znaczy dawać wartość? To nie znaczy dawać, mówić, co trzeba zrobić, tak? Żeby pozyskiwać klientów, trzeba dodawać posty na Instagrama, dodawać stories i być regularnym. To jest pieprzenie. Nikt tak naprawdę nie odczuwa w tym wartości. To jest bardzo oczywiste. Ale jak powiedziałbym Ci dokładnie dzisiaj, jakie posty trzeba dodawać i jak napisać takiego posta, powiedziałbym Ci, co dodać na stories, jakie ankiety używać, dałbym Ci gotowe pomysły na to. Powiedziałbym Ci, jak pogadać z takim klientem, czyli mówiłbym, jak coś zrobić, to to już by było dla Ciebie wartościowe. Ja się często spotykam z takim mitem, tak? No bo ludzie mnie pytają, Darek, a ile tej wartości dawać na profilu, żeby nie dać za dużo, no bo wiesz, jak dam wszystko na profilu, no to potem, kurczę, wiesz, będzie tak, że nikt nie będzie chciał mnie wydać pieniędzy. No i to jest trochę głupota. Miałoby to zastosowanie, jakbyś, nie wiem, zaczęła czy zaczął robić jakieś live'y, w których byłoby bardzo dużo, bardzo konkretnej wiedzy i rzeczywiście tam swoje produkty to właśnie już by były za darmo porozdawane. Chociaż zakładam, że i w tym wypadku bardzo często ludzie zaczęli się do siebie zgłaszać i pytać, dobra, a jak mogą zrobić to z tobą, albo jak ty możesz zrobić to dla nich. Tak czy inaczej byłoby to jakieś rozwiązanie. A tak na dobrą sprawę, jeżeli publikujesz jakieś rolki, posty, TikToki, karuzele, takie krótkie formy wideo, krótkie posty, naprawdę nie bój się, dawaj tam dużo, bardzo dużo i bardzo praktycznie. I tutaj mam dla Ciebie takie hasło, postaraj się zrobić tak, żeby Twój profil był przydatny. Przydatny to jest słowo klucz. Naprawdę bardzo ważne słowo. Postaraj się zrobić tak, żeby Twój profil po prostu był przydatny dla innych ludzi. Zaufaj mi, że wtedy ci ludzie po pierwsze będą Tobie ufali, a po drugie bardzo chętnie będą klikali subskrybuj, bardzo chętnie będą klikali follow, ponieważ warto jest być na takim profilu. Co do subskrybuj, możesz kliknąć subskrybuj i odpalić dzwoneczek, ponieważ właśnie podałem Ci 5 z 10 tematów moich lekcji, moich zasad, które rzeczywiście przekładają się bardzo mocno na moje życie i z tego co widzę też na życie moich klientów, a kolejne 5 będzie w kolejny czwartek na moim kanale, ponieważ jak już widzę, to wideo jest całkiem długie. Do zobaczenia, hej!